Dzień dobry bardzo, kochani. Słuchajcie, dzisiaj jest piątek i piąty dzień robię piąte podejście, żeby zacząć nagrywać dla Was vloga, ale wiecznie coś się w ciągu dnia spierdzieli i no i po prostu do tego vloga nie dochodzi, bo przerywam wtedy nagrywanie, a nie chcę Wam robić też takiego vloga, wiecie, z kilku dni. Jak będzie głośno, to Was przepraszam bardzo, mam balkon otworzony. Więc no, z racji tego, że mieszkam jeszcze przy takiej głośnej, ruchliwej ulicy, no to słychać to. Tak, ale dzisiaj w końcu postanowiłam zabrać się poważnie za nagrywanie tego vloga. Nie wiem, jaki będzie długi, nie wiem, co w nim będzie. W każdym bądź razie, co mam dzisiaj w planach? Z rana byliśmy z kolegą, no w sumie to on był, ja tylko z nimi pojechałam. Byliśmy <clears throat> z kotką u weterynarza. Teraz wróciliśmy do domu, ja w ogóle, jak widzicie, nieogarnięta <laughs> jestem, dwudniowe włosy i w ogóle, więc na pewno zaraz idę jako pierwsze się wykąpać, bo z rana umyłam tylko twarz i zęby. Idę się wykąpać i nałożyć sobie maseczkę na twarz, tą z Lasha, którą Wam pokazywałam ostatnio. I na pewno będę chciała po południu wyjść i pojechać na Potsdamer Platz do TK Maxa, dlatego że, już Wam pokazuję, wczoraj byłam w dwóch TK Maxach, głównie i wyłącznie <laughs> dlatego, że pojawiły się świece z Yankee Candle w cenie 17,99. Nagrywam telefonem, nie wiem, czy będzie widać. Słuchajcie, ręce mi się trzęsą, więc szybko odkładam świecę i łapię Was drugą ręką. Pewnie mi się trzęsą, dlatego że <laughs> jestem od białego rana, jak już mówiłam, w stresie. I było kilka świec. Ja wzięłam tą tutaj cytrynową, Sicilian, co? Lemon, Sicilian Lemon, czyli sycylijska cytryna. Było też jeszcze kilka innych, ale żaden taki, który by mi odpowiadał, więc byliśmy w drugim TK Maxie, tam były takie same świece i chciałabym w miarę możliwości, jeżeli się uda, skoczyć dzisiaj jeszcze do dwóch TK Maxów, zobaczyć, może tam coś będzie. I w ogóle słuchajcie, wiecie co, muszę Wam powiedzieć, że mam nowego ulubieńca, jeżeli chodzi o woski z Yankee Candle i to jest to White Tea i poważnie zastanawiam się <laughs> kupić sobie dużą świecę, co prawda one teraz podrożały, <clears throat> ale myślę nad tym, bo zapach jest po prostu przepiękny, jest świeży, taki trochę słodkawy, ciężki do opisania, ale no, jak ja to pierwszy raz poczułam, słuchajcie, myślałam, że zwariuję, odjechałam dosłownie i tak szaleję teraz na tym punkcie. Muszę też wejść do DM-u na małe zakupy, tylko nie wiem, czy uda mi się cokolwiek nagrać tutaj w DM-ie, no prawie obok nas, dlatego że tam ochroniarz zawsze jak wchodzę, wchodzi za mną krok w krok i coś takiego mnie do szału doprowadza, bo czuję się jak złodziej, a w życiu niczego nie ukradłam. <clears throat> No. I co jeszcze dzień przyniesie, to nie wiem. Pożyjemy, zobaczymy. Tutaj leży moje pismo, bo 20 20 czerwca, czyli w sumie już za 10 dni. Mam rozprawę sądową z moim mężem. No widzicie, do tego doszło, ale to mój mąż jest sam sobie winien, bo to koniec końców on <clears throat> podał mnie do sądu, a wszystko się obróciło, przynajmniej na chwilę obecną, przeciw niemu, więc zobaczymy, co sędzia zadecyduje. No, także co, ja lecę się kąpać, włosy myć, ogarniać się, chociaż trochę twarz nakładać. Wiecie co, koleżanka się mnie przedwczoraj pytała, czy ja cienie mam na oczach, a ja kurde takie czerwone ślepia po prostu mam. No ale cóż, dobra. Pokażę się Wam, jak wygląda maseczka z Lusha, ta właśnie błotna na twarzy. Komicznie. I ciężko się ją strasznie zmywa, ale to też Wam mówiłam. Zresztą zobaczycie później. Dobra, lecę. Na razie. Słuchajcie, maseczkę nałożyłam na twarz, zaraz Wam pokażę, jak wygląda. To jest ta Ayesha, czy jak to się tam czyta. W każdym bądź razie, o, popatrzcie z bliska, to dosłownie wygląda jak błoto, takie prawdziwe błoto. Jak widzicie, jeszcze tyle mi jej zostało, no i jak mówię, mam jeszcze w sumie 10 dni, no 9, nawet nie 9, przepraszam Was bardzo, 7 dni, dokładnie tydzień mam na jej zużycie. Więc no, trzeba będzie się sprężyć, tak, sprężyć poślady i się za to zabrać. Zaraz Wam pokażę, jak ona na twarzy wygląda. Śmierdzi bestialsko, ale ja uważam, że ona daje efekty. Ja już w zeszłym roku mówiłam Wam w ulubieńcach, że ja w zeszłym roku już ją miałam raz i bardzo byłam z niej zadowolona. I tutaj jeszcze, słuchajcie, coś, co na pewno trafi do ulubieńców, to Fuji Green Tea, to jest akurat nie body lotion z The Body Shop. Ja nie wiem, czy pamiętacie, że w zeszłym roku miałam mgiełkę, w tym roku też ją mam. I byłam nią zachwycona, bo bardzo orzeźwiający zapach, bardzo zbliżony do tej Green Tea z Elizabeth Arden. Czekajcie, ja się obrócę. I na lato po prostu obłędny zapach, słuchajcie. Ja się wysmarowałam i mi to tak pachnie. No a propos maseczki, maseczka wygląda tak o, bardzo nieapetycznie. To jest maska z glinką, więc ona zasycha po kilku minutach i ja ją potem spryskuję wodą w sprayu, nie wodą termalną, a wodą w sprayu, bo ja po prostu wody termalnej nie mam, za to mam z Balea, kupioną chyba jeszcze w zeszłym roku, ale wtedy jej nie używałam. Więc stoi w lodówce i ja jak czuję, że już mi wszystko zasycha, to sobie spryskuję, bo nie chcę dopuścić do tego, żeby całkowicie zaschnęło na kamień. I co miałam powiedzieć? Aha, i słuchajcie, tą maseczkę trzyma się w lodówce, zresztą jak wszystkie maseczki z Lusha. I powiem Wam, że teraz latem to naprawdę jak wyciągacie tą maseczkę, nakładacie na twarz, to jest takie orzeźwienie, ona jest zimna i w ogóle bardzo przyjemne. Podejrzewam, że w zimie, bo w zimie nie nakładałam maseczek chyba z Lusha nigdy, tak mi się wydaje, więc podejrzewam, że w zimie to mało przyjemne, ale latem rewelacja, takie odświeżenie skóry. Tak. Zaraz muszę wynieść maseczkę z powrotem do lodówki.
I no tak, bo dzisiaj jest 10, dzisiaj jest 10, ja 19 wyjeżdżam, no więc w sumie mam 7 dni, 8? 8 dni na zużycie. Coś u mnie z matematyką nie tak. No, jeszcze muszę włosy umyć, przynajmniej tusz na rzęsy położyć i pranie robię. Pewnie tego w tle nie słyszycie, ale widzicie, że już <laughs> stojak na pranie stoi <laughs> tradycyjnie, jak we wszystkich filmikach. I co chciałam powiedzieć, słuchajcie, w ogóle przypomniało mi się, widzicie, w dalszym ciągu pojawia się mało filmików, ale to głównie dlatego, że no jak mówię, nie mogę się zmobilizować do nagrywania vlogów. Z reguły nic się nie dzieje, wiecie, jak ja siedzę w domu, czy jestem u koleżanki i <laughs> siedzę u niej z nią w domu, czy gram z jej synem, no to nie będę wam wtedy kręcić vloga, no bo po prostu nie dzieje się nic ciekawego i czymś takim nie chcę was zamęczać. To raz, a dwa, że za niecałe 3 tygodnie będę się przeprowadzać i myślę, że dopiero po przeprowadzce, kiedy już będę miała swoje własne mieszkanie, będę w stanie nagrywać więcej vlogów. Cieszę się, że za niedługo być może, <laughs> jeżeli się uda, zobaczę się przynajmniej z Mają, jeżeli nie z obiema Halinkami, to przynajmniej z Mają, bo już nawet za Mają niesamowicie i za Haliną tęsknię. Jednak dziewczyny zawsze potrafiły mnie podbudować. No i myślę, że wtedy po prostu będę w stanie i będę miała okazję więcej vlogów kręcić. Nikt nie będzie się na mnie we własnym mieszkaniu patrzył jak na wariata, kiedy będę gadać do telefonu czy do aparatu. Więc no, mam nadzieję, że jeszcze jakoś to przemęczycie. Wiecie, ja nie mam dochodów z YouTube'a. Był okres, że miałam partnera, ale się z partnerstwa partnerstwo jakby się rozwiązało, więc ja nie mam dochodów z YouTube'a i wiecie, nie mam takiego może nie tyle parcia, co po prostu wiecie, że muszę regularnie, żeby jakieś pieniądze z tego wyciągnąć. Nie. Do tego, no po prostu to jest dla mnie hobby i jeżeli nie mam możliwości, nie mam czasu, no to no niestety mam nadzieję, że to zrozumiecie. No i chciałam coś powiedzieć innego, ale nie wiem co, zapomniałam. <laughs> Jak to ja? Dobra, słuchajcie, <clears throat> lecę to pranie ogarniać i co? I odezwę się chyba do Was, jak już nałożę przynajmniej coś na rzęsy, żeby wyglądać jak ludź, jak się ogarnę i będziemy wtedy jechać. Dobra, słuchajcie, ogarnęłam się. Jak zwykle tylko rzęsy pomalowałam. Na rzęsach mam dalej ten sam zestaw, bo nie używam na razie niczego innego.
Nie wiem, czy uda mi się Wam pokazać, co mam na sobie. Zwykłą taką białą koszulkę, dosyć przezroczystą z Primarka, którą kupiłam chyba 2 lata temu. Tak mi się wydaje, że 2 lata temu. Na nogach mam takie ala leginsy, no i białe trampesie też z Primarka, które są niesamowicie wygodne, a kosztują tylko 3 euro. I ja tak kupuję jedne na cały sezon. No i do tego zabieram moją czarną torebkę, no i oczywiście trzeba się czymś wypsikać, więc Fuji Green Tea, zapach ostatnich dni. O, on się nie utrzymuje zbyt długo niestety, no ale to jest tylko mgiełka. Więc co? Powiedziałabym, będziemy lecieć. Widzicie, są Janki, ale mało. Tutaj jest, tam jest i ta jest, więcej nie ma żadnych. Także bida w kraju, będę musiała jechać na Potsdamer Platz. Słuchajcie, jesteśmy na Potsdamer Platz. Właśnie ciśniemy w tamtą stronę do Arkad, ja się do Was odezwę za chwilę. Są i wiecie co, jest nawet więcej. Tą wczoraj kupiłam. I nad tą się jeszcze zastanawiam. Tu jest róża. Tam są jeszcze inne i na zewnątrz. Ogółem popatrzę, co tutaj jest. Wiecie co, mam dylemat, nie wiem, którą brać. Tą czy tą? Ale ta dosyć szybko schodzi, bo w ostatnich dwóch nie widziałam, więc chyba jednak wezmę tą. I teraz lecę zobaczyć na kosmetyki. Wiecie co, koniec końców się rozmyśliłam i nie wzięłam jednak tej świecy, nie wzięłam nic. Więc teraz będziemy jechać z powrotem w moje okolice, no i muszę wejść do DM-u, ewentualnie do Rossmanna, bo potrzebuję kilku rzeczy. W ogóle odżywki mi się pokończyły, została mi jedna z makadami, ale ona jest mi za ciężka i obciąża mi włosy na co dzień. I wtedy będziemy lecieć z powrotem do domu, także ja się zawijam, do zobaczenia pewnie na miejscu. Słuchajcie, właśnie zsapana i spocona jak nie wiem. Wróciłam do domu. Tak jak podejrzewałam, w DM-ie nie udało mi się nic nagrać, dlatego że pan ochroniarz znowu chodził za mną krok w krok. Następnym razem po prostu się go zapytam, czy ja mu się tak podobam. Bo jak tylko wejdę do DM-u, to on drze za mną cały czas. No nieważne, że tam ludzi dużo jest. Pan ochroniarz musi cały czas za mną chodzić. Słuchajcie, zaraz wam pokażę te kilka rzeczy, co kupiłam.
W sumie kupiłam taki jeden wybryk, którego teoretycznie nie potrzebuję, ale nie mogłam mu się oprzeć. I pokażę Wam swatcha, jeżeli w ogóle aparat coś, nie aparat, a telefon coś odda. I słuchajcie, przed chwilą jeszcze kupiłam sobie, bo jestem głodna jak wilk, kupiłam sobie pół kurczaka, tak, dobrze słyszycie, <laughs> połowę kurczaka z rożna i zaraz w trynie, także ja go idę nakładać, a potem dopiero i zjeść, a dopiero potem pokażę Wam kosmetyki. No, moja połówka wyłożona, tu jeszcze kawałek bułki chleba, jak zwał, tak zwał. Ja się zabieram za jedzenie, życzcie mi smacznego, aż mi ślinka cieknie dosłownie. I słuchajcie, tak się prezentują moje zakupy, jak widzicie, nie są wielkie. Tradycyjnie moje maszynki ulubione do golenia. Nie wiem, dlaczego one raz są w innym opakowaniu, raz są w takim, a raz są w takiej folii, wiecie, o co mi chodzi. Potem z racji tego, że mam tylko jedną odżywkę tam z tyłu, o tutaj stoi makadamia i wszystkie inne odżywki mi się pokończyły, musiałam sobie kupić odżywkę taką do używania na co dzień i wzięłam sobie More Blonde z Balea. Jeszcze jej nie miałam i w zeszłym roku chyba raz czy dwa razy używałam od Samanty szampon, o ile dobrze pamiętam, jeżeli się nie mylę. Ale odżywki nigdy nie miałam, więc wzięłam sobie, a tak wiecie, na przetestowanie. Tym bardziej, że ona nie była droga. W DM-ie wyszła nowość, nowy żel pod prysznic o zapachu truskawek z Palmolive, więc sobie wzięłam, bo szczerze Wam powiem, że mój z Balea jest tak no prawie do połowy zużyty i nie mam żadnego na zapasach, więc ten wzięłam. Tradycyjnie na zapas wzięłam też moje dwa ulubione dezodoranty. I na sam koniec coś, co chciałam Wam pokazać. Chciałam Wam pokazać swatcha, zaraz spróbuję zrobić, bo jak zrobiłam na testerze, to słuchajcie, zakochałam się. Niestety to był ostatni blush, który tam był i ja wiem, znaczy wiem, tu w kamerze, w telefonie nie zobaczycie chyba, ale ktoś już oczywiście palce do niego do środka wkładał, no bo nie można użyć testera, trzeba wkładać palce. No w każdym bądź razie to jest z nowej LA, czy limitowanej edycji Sunshine Goddess, nie wiem, jak to się czyta, w każdym bądź razie to jest blush. Już Wam zaraz pokażę, czekajcie, o, może tak do światła Wam bardziej pokażę. Patrzcie, jak pięknie wygląda. O, moment. Patrzcie, jak pięknie wygląda. To srebrne oczywiście zetrze się. Ja teoretycznie bluszy nie potrzebuję, bo mam, w sumie nie mam dużo, bo mam chyba ze 3, bo wszystko wysortowałam. W ogóle jeżeli chcecie aktualizację toaletki, to dajcie znać, to Wam zrobię. No i co? I zrobiłabym Wam swatcha chyba, nie wiem, czy to odda telefon, ale spróbuję zrobić Wam swatcha i zaraz pokazać, jak piękny jest ten blush.
I oczywiście staram się przy oknie, mam nadzieję, patrzcie, mam nadzieję, że widzicie, bo ja tak jak patrzę, to widzę, jak on się mieni, wiecie co, on jest bardzo zbliżony do tego ze Sleeka bądź z Narsa popularnego, Orgazm się chyba nazywa, tak? No po prostu jest przepiękny, jestem normalnie zakochana, no piękny kolor.
No, także zakupy już porozkładane tam, gdzie miały być, blush schowany do toaletki, żel i odżywka na wannie, a reszta oczywiście do zapasów. Aczkolwiek muszę Wam się przyznać, że wcale nie mam takich dużych zapasów kosmetycznych, jak posiadałam swojego czasu. Kosmetyków dalej mam dużo, natomiast no tak. Minusy mieszkania przy ulicy i to przy bardzo ruchliwej ulicy jest to, że słyszycie dosłownie co kilka minut jadącą karetkę na sygnale. Nie lubię karetek, zwłaszcza tych na sygnale. No, co chciałam powiedzieć, kosmetyków dalej mam dużo, natomiast powiedziałabym, że już nie aż tak dużo jak posiadałam, dlatego że projekt Denko u mnie trwa. Porozdawałam, czy w sumie koleżance oddałam, która jest bardziej potrzebująca niż ja, dosyć sporo kosmetyków 2 dni temu. Tak, 2 dni temu. Zawiozłam jej, sobie zostawiłam to, co rzeczywiście jeszcze w najbliższym czasie będę potrzebować, no i oczywiście to, co w użyciu już mam. No i z racji tego, jak mówiłam, że przeprowadzam się najdalej za 3 tygodnie, z racji tego staram się zużyć jak najwięcej kosmetyków. Zresztą zobaczycie Denko, bo Denko się pojawi już w przyszłym tygodniu. Tak, w przyszłym tygodniu się pojawi Denko, więc no, zobaczycie, że będzie dosyć spore, bo Denko w tym miesiącu na pewno pojawi się 2 razy i będzie za każdym razem na pewno dosyć spore, bo jak tak patrzę na opakowanie, do którego musiałam przełożyć puste produkty, a nie w tej torbie z Douglasa, w której ostatnimi czasy zawsze zbierałam, bo się już po prostu tam nie mieściły, gdzie ja oczywiście kilka rzeczy takich, które co miesiąc Wam pokazywałam, też już jak mówiłam w ostatnim denku wyrzuciłam. Więc no, będzie trochę, będzie. Patrzcie, jak mi włosy rosną. Wydaje mi się, że od marca mi już ich dosyć sporo znowu urosło. Co mnie oczywiście niesamowicie cieszy. I teraz tak patrzę na swoje brwi. Ja wiem, że one są w tragicznym stanie, ale ja z nimi nie robię już nic. A to dlatego, że zdecydowałam się we wtorek zrobić sobie microblending, chyba tak to się nazywa. No w każdym bądź razie zrobić sobie brwi metodą piórkową, a to dlatego, że tutaj jak widzicie mi już brwi w ogóle nie rosną. To co te włoski, które tutaj widzicie, wyrosły, to one mi rosną już od Powiedziałabym, że roku. Także no, przez to, że kiedyś bardzo mocno wyrywałam brwi i miałam takie plemniki, nie brwi, przestały mi rosnąć. A że nie mam ochoty, wiecie co, zwłaszcza teraz latem, nie mam ochoty malować ich, poprawiać i w ogóle stwierdziłam, że nie ma nic fajniejszego niż po prostu, wiecie, budzicie się i brwi już są zrobione, do tego tusz na rzęsy i latem można śmigać, nie trzeba się malować. Trochę się tego boję i będę starała się Wam coś nagrać, może jakiś taki efekt przed i po. Ale oglądałam bardzo dużo zdjęć kobiety, u której właśnie mam termin i powiem Wam, że na każdym zdjęciu u każdej kobiety te brwi wyglądają rewelacyjnie. Nie ukrywam, że trochę to kosztuje <laughs> i tak Wam powiem, że przed przeprowadzką to trochę głupota z mojej strony, zamiast te pieniądze trzymać, to je rozwalam. Ale z drugiej strony, wiecie co, tyle czasu zbierałam i odkładałam sobie pieniądze, że doszłam do wniosku, że czas najwyższy sobie coś zafundować i na coś pozwolić, tym bardziej, że jeżeli oglądacie moje filmiki już od dłuższego czasu, to wiecie, że ja do kosmetyczki raczej nie chodzę. Staram się dbać sama o swoją skórę i tak dalej, o swoją cerę, a raz na jakiś czas dlaczego sobie na coś nie pozwolić, więc jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać. Dobra, słuchajcie, bo gadam znowu długo, długo i ten vlog pewnie znowu będzie mega długi. Na razie kończę. Nie wiem, co będę robić, może poleżę, poczytam książkę albo powciągam jakieś filmiki z YouTube'a. Zobaczymy, odezwę się na pewno jeszcze do Was później.
No słuchajcie, jak widzicie, ja już z powrotem przebrana w piżamę. Zaraz pójdę zmyć tusz z rzęs, umyć twarz, nałożyć moją wieczorną pielęgnację. No i będę oglądać telewizor, bo więcej się już dzisiaj nic nie będzie działo, więc wydaje mi się, że będę kończyć tego vloga. Mam nadzieję, że <laughs> jako taki wstęp z powrotem do vlogowania Wam się ten vlog podobał. Także co, będę się z Wami żegnać i mam nadzieję, że do zobaczenia niebawem. Pa, pa.